Witam na kolejnym odcinku z Minecraft Hardcore z Michałem.
Witam, yo, yo, siema.
Michał stwierdził, że mu się nie chce, a zwłaszcza, że i tak będziemy drzewa ścinać. Jakby drzewa ścinać i co tam jeszcze villagerów ogarniać.
Tak.
W końcu wydajność.
No, ale mi się już nie chce odpalać Minecrafta i po prostu siedzę z Jolem i gadam, więc wiem na odcinek akurat.
Jeden tam, gdzie Michał jest, ale nie gra.
Tak, tak, dokładnie. <laughs> Ej, mam na ciebie zagadkę na odcinek.
No mów, zagadkę dawaj, Michał. Pochwal się, co tam.
Dobra. Słuchaj, pies ma trzy szczeniaki. Wiosna, lato, jesień. Jak ma na imię suka?
Wiosna, lato, jesień, zima.
Źle.
Nie wiem, nie chce mi się w takie zagadki. Zawsze.
Wiesz, jak się wabi ta matka tych szczeniaków?
Pewnie zima będzie, zająć życie.
No, powiedziałem ci, że nie.
Dalej nie kumam i tak.
Pies.
To tak zbytnio sensu nie ma.
Pies ma trzy szczeniaki.
No.
Pies ma trzy szczeniaki.
Dalej tak nie rozumiem.
No pies ma trzy szczeniaki.
No ma trzy szczeniaki, no.
No pies ma trzy szczeniaki. To znaczy wiosna, lato, jesień. Jak ma na imię matka, czyli tam suka. No pies.
Nie, nie wiem.
No pies.
Dobra, bo ja zobaczę, ile już mamy dni i powiem widzom, który już jest dzień. No nie ma.
No nie ma. Trudno się mówi, ale może...
Ty będziesz miał, bo masz lunara, ty.
Nie wątpię też. Dobra, mam do ciebie pytanie.
Bo ja wiem, że gdzieś to się dało patrzeć.
Mam zagadkę.
No, mów kolejną zagadkę.
Dobra, co rośnie, ale nigdy nie maleje?
Co rośnie, nigdy nie maleje. Drzewo.
W końcu, czy prędzej, czy później tak zmaleje. Bo może uschnąć na przykład i wtedy jakby...
Dobra, kończymy odcinek. Wydajność 4 za 17 szmaragdów.
<laughs> No, dalej zgaduj.
Nie wiem, teraz mam wydajność 4, daj mi chwilę. Muszę się nim nacieszyć.
A chcesz odpowiedź?
Nie daj mi się zastanowić. Nigdy nie maleje, no ziemia ogólnie.
Nie no, ziemia też może ci przyciągnąć wodę, też ci zmaleje.
A jeszcze gdybym cię rozumiał.
Bo wtedy jest przesiąknięcie, co rośnie, ale nigdy nie maleje.
Zgadnij, co zrobiłem też przez przypadek.
No.
Kolejne kowadło.
Super.
A już jedno jest.
Dobra. No, zgadujesz dalej, czy ci dać odpowiedź?
No myślę. Daj mi pomyśleć.
Mhm.
Ha. Nie, bo góry też maleją. Góry.
Tak, góry maleją.
Się zastanawiam. Daj podpowiedź bardziej, nie odpowiedź, tylko podpowiedź.
No wiem, że chcesz podpowiedź. Podpowiedzią...
Nie mów mi, że człowiek.
Nie, człowiek też maleje.
No to wiem. Przecież to było ten.
Ale coś związanego z każdym życiem na świecie.
Nie wiem. Ty, Michał, jakie zagadki z TikToka dajesz? Na które...
Dać ci odpowiedź?
Daj odpowiedź.
Dać ci odpowiedź?
Odpowiedź, nie podpowiedź.
Mama! Czekaj, mama, co rośnie, ale nigdy nie maleje? Wiesz, nie wiesz? Dobrze. Słyszałeś odpowiedź?
Nie.
Wiek. Czas.
Ciekawe.
Lata.
Lata świetlne. I zagadka dla ciebie, ile to jest jeden rok świetlny?
Ojeny. Jeden rok świetlny to jest... Tyle, mogę ci definicję? Nie ile to jest kilometrów na godzinę. Definicja to jest taka, że rok świetlny to tyle, ile zajmuje światłu, no tyle, ile jest prędkość światła. Nie baw się nożem. Aha, to masz kiełbasę, no to nie pasuje. I to jest tyle, ile światło jakby przeleci przez rok czasu. No to chciałeś taką odpowiedź?
Nie, chciałem prędkość.
No to prędkość nie powiem, bo nie wiem.
Bambik.
No jakby to jest. A nie, no to powiedziałeś, co to jest rok świetlny.
No w sumie też.
No to powiedziałem. Co?
Myślałem, że też podasz jakby prędkość.
Nie no, teraz jeszcze nie podam, bo nie wiem ile.
Bo mi się zawsze ten kojarzy właśnie przede wszystkim z prędkością.
No to jest prędkość jakby światła, czyli to jest jakby pomnożona 365 razy prędkość światła w skrócie.
Nie wiem, ale bo ja, bo ścinam drzewa.
Kolejna zagadka, widzowie. W akwarium jest 10 rybek. Dwie utonęły, cztery. Ile? Jolo.
No.
W akwarium jest 10 rybek. Dwie utonęły, cztery odpłynęły i trzy zdechły. Ile zostało?
Czekaj. 5. Czekaj, 5. 5 zostało.
Dwie utonęły, cztery odpłynęły i trzy zdechły. A w akwarium jest 10 rybek.
No to 5 się zostało, no bo jakby nie mogą odpłynąć, bo to jest akwarium.
No.
No to 5 zostało, bo jeszcze na sobie pływa.
No dobra. Twoja odpowiedź jest logiczna, ale nielogiczna. Wiesz, jaka jest odpowiedź na to pytanie?
No jak nie? Pewnie jakaś głupia, no mów.
10. No bo dwie utonęły, no spoko, utonęły se.
No to nie Ile jak ten, słuchaj.
Nie zostały jeszcze wyjęte.
Ile rybek jest w akwarium?
No 10. Bo jakby dwie.
Ale dobra, a propos logiki. Czy chciałbyś trzymać zdechłe ryby w akwarium?
No tak, ale czy.
No tak?
Ale czy nie. No nie, ale to nie znaczy, że zostały wyjęte.
<laughs> No tak.
Powiedziałem, że twoja odpowiedź jest logiczna. Ale nikt nie napisał, że tu zostały wyjęte te ryby.
No to tak naprawdę ja mogę sobie uznać, że zostały. I trudno.
No nie.
No tak.
Dobra, niech będzie. O dobra, mam jeszcze kolejną zagadkę.
Nie wiem, jakaś dziwna ta ziemia.
Mam jeszcze kolejną
Widzicie, widzowie, tak trzeba z nim żyć.
zagadkę.
Do grania ostatni.
Słuchajcie, widzowie.
Do grania ostatni, a do jakichś zagadek to pierwszy.
Jolo. <laughs> Jakie zwierzęta mogą skakać wyżej niż budynki? Niż budynek?
Ptaki.
Co?
Ptaki.
Nie, nie tylko ptaki. Po drugie, ptaki latają.
No tak, ale są wyżej niż budynek.
No to jakie zwierzęta mogą skakać wyżej niż budynek?
A to jest śmieszna odpowiedź, czy logiczna bardziej?
Logiczna i śmieszna.
Te, co są podnoszone na żurawiu.
Dobra, dam ci odpowiedź.
No dobra, dawaj.
Bo nie dojdziesz. Każde, bo budynki nie skaczą.
Powiedziały wyżej niż budynek.
Na budynek nie skacze.
Uwierz mi, że są takie.
<laughs> Dobra, jak może, jak nie wiem, jak są, jak może, nie wiem, trzęsienia ziemi są, to tak, ale tak to nie skaczą.
Nie, uwierz mi, że są takie domy ten.
Dobra, ale w logice nie skaczą.
Tak de facto nie, ale są. Mogą.
Dobra, niektóre są wyjątki, ale dobra, to są wyjątki.
Tak samo jak ty, znaczy co? <laughs> Musiałem tym tekstem zarzucić.
Ale Jolo, podrywacz.
Tak, podrywam cię na mój cały ekwipunek drewna.
Nie chcę.
<laughs> Widzicie, widzowie, on jeszcze mu się nie podoba.
Sorry, nie lecę na deski.
<laughs>
Wytnij to. Nie no, nie obrażamy widzów. Bo tylko tekst.
Nie no, widzowie, jak coś, to jest wszystko <laughs> w ramach śmiechu.
Tak.
Tak, bo my teraz robimy przemysł drzewny, więc <laughs> tak trochę śmieszne.
Ale to mi wyszło. Ale mi to wyszło.
Widzicie, jak Michał jest głupi.
Nie no, ja nie obrażam was, spokojnie. U mnie się liczy tylko charakter.
Teraz Michał się będziesz grubo tłumaczył.
Ja, u mnie się liczy tylko charakter.
Tylko charakter i dużo. <laughs>
Spadaj.
Co?
Spadaj. To było dla żartów, ale nie mogę ze śmiechu wytrzymać, jak mi to wyszło.
Nic dziwnego.
<laughs> Nie mogę.
Też nie będę mógł zwijać ze śmiechu, jak będę miał cały ekwipunek szmaragdów. Teraz w sumie...
Zaraz wracam. Ej, zaraz wracam. Zaraz wracam, dobra?
Nie.
Na chwilę się rozłączę.
Nie. Nie, bo złamiesz zasadę N, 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 N.
Nie, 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 nie. To 20 lajków i wracam.
<laughs> Dobra, Michał nie żyl.
A ewentualnie 650 subów, dopóki nie wrzuci to.
A najprawdopodobniej to oglądacie jako daily. Tak, już daily. My to nagrywamy.
Tak, prawdopodobnie tak. Więc jeżeli do grudnia, któregoś tam grudnia nie będzie 650.
Ja ci zaraz obliczę którego. Tylko daj mi chwilę.
Dobra, obliczaj. Nie będzie 650 subów albo 20 lajków pod filmem, nie wracam.
Najpierw.
Będę tu siedział i będę zagadki mu dawał.
A więc widzowie, zostawiajcie łapki w górę, bo ja nie chcę słuchać jego zagadek. To są zbyt skomplikowane.
Dobra, teraz coś dla widzów. Nie dam ci odpowiedzi, ale to będzie dla widzów. Zobaczymy, czy widzowie oglądają materiały do końca.
Jakieś specjalne enchanty chcesz?
Dobra, to może być, to ma być, to ma być, to może być. Tylko muszę to zapamiętać. Dobra. Co ma dwie litery, czasami 7, zawsze ma 6, ale nigdy nie ma 8.
No i to macie odpowiedź. Na to macie, jak to wrzucę ten film. Macie na to odpowiedź. Jakby przez...
Dokładnie jeszcze raz to powiem. Co ma 7, co ma dwie litery, czasami 7, zawsze 6, nigdy nie ma 8.
No i po 50, znaczy 50, 48 godzinach będzie komentarz z przypiętym, tak, komentarzem z odpowiedzią.
Mhm. A ja ci napiszę.
Oczywiście Michał to napisze.
A ja ci napiszę.
Napisz przypomnienie.
Nie, napiszę ci wyjaśnienie. Albo nie, w sumie odpowiesz po odcinku.
Michał, co chcesz za enchanty jeszcze mów teraz. Oprócz wiadomo tego. Ochrony, bo ochronę to będzie trzeba. Mów, co chcesz za enchanty.
Riptide, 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 Riptide 2 albo 3.
Dobra, coś jeszcze?
Nie.
Na pewno?
Na pewno. Może by jak coś ten replay, to może być dwa albo trzy.
Bo to jest ten. To jest właśnie, żeby szybciej leciał, co nie?
Jak szybciej leciał, co?
A czy to jest torpeda? Riptide.
Tak, to jest torpeda.
Torpeda. A ja muszę kill sobie zrobić perf. 5, 3.
Mhm.
Nie, nie perfekcyjny, 5, 1. 5, 1. 5, 3, 1. Dokładniej. Czy wydajność, naprawa i niezniszczalność i jeszcze jedna wydajność. Tylko nie wiem, czy mi już nie będzie zbyt drogie. Bo ten kilof za chwilę pęknie. A pomieszczenie z villagerami jest niegotowe jeszcze. O, jeszcze się odświeżyli. I myślę, że teraz wytraduję już ostatnie. Będziemy kończyć ten odcinek.
Spoko.
Aha, typ co chyba mu się ceny pomyliły. Chce za stak patyków jednego szmaragda. A wiesz, co jest najlepsze, że ja go ani nie walnąłem, ani nic mu nie zrobiłem.
Ej, jakie słowo jest zawsze źle napisane?
Nie wiem, ale wiem, że nie ma miejsca tutaj.
A wiesz jakie?
Daj mi się zastanowić. Te co jest niepisane.
Kurde. Szczerze, chyba nawet drugą odpowiedź dałem.
Dobro?
Drugą dobrą, ale nie, w sumie nie. No, no nie jest źle pisane.
No jak masz dobrze, jak masz wiedzieć, kiedy jest dobrze, jak nie jest nie napisane? A?
No dobra, taką logiką to możemy to zaliczyć. A wiesz jak jest?
O, żelazo. Nie.
Niepoprawnie.
To sensu nie miało.
No, jakie słowo jest zawsze źle napisane? No niepoprawnie.
Dobra, Michał. Oprócz Riptide coś jeszcze?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
Bo tak się zastanawiam. Jakie my mamy w ogóle plany oprócz zrobienia dużej ilości farm?
To?
Jakie mamy plany oprócz zrobienia ogromnej farmy, ogromnych farm? Wszelakich rzeczy.
Nie wiem.
Właśnie ja też się zastanawiam.
Choć się domyślam. Nie wiem, choć się domyślam.
No bo właśnie się zastanawiam, czy robić teraz tą trading hallę. Powoli. Czyli wiesz, tych villagerów powoli zamykać. I przygotowywać je pod zagryzarkę, czy... Bo do nich trzeba szlamu. Z tego co pamiętam, bo muszę mieć lepkie pistony, tak. Bo do nich trzeba szlamu, więc bym poszedł sobie jeszcze na bagna.
Mm.
W następnym odcinku. A ten tylko przestawia tutaj stacje robocze i kończymy. Bo trochę się tutaj tego zwiększyło trochę. To miejsce, więc to by w sumie było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do następnego.
Yo, yo, siema.